Witam LuckyAquarium w kolejnym filmie, tym razem akwarium moje duże, dwustulitrowe. I co tu się ostatnio dzieje? Ano była mocna przycinka z jednego powodu. Do dolnych partii akwarium dochodziło zbyt mało światła i zdecydowałem się to trochę drastycznie przyciąć. Wszystkie praktycznie duże liście lotosa zniknęły z akwarium. Alternantera z lewej strony została przycięta do połowy, z wyjątkiem paru kikutów, tak jak ja to mam w zwyczaju sobie zostawiać. Wyrzuciłem chyba z pół wiadra Sagittarii subulaty. Praktycznie, tak jak popatrzeć na rzut akwarium, to, to, to co widać na ekranie, no to pięćdziesiąt procent powierzchni była zakryta sagitarią, wszystkie liście sięgające powierzchni i po prostu, no już, już to kiedyś mówiłem, że to jest dla mnie chwast, którego się będę starał pozbyć, ale nie chcę tego robić naraz, żeby po prostu nie porobiły mi się tutaj dziury w akwarium, więc poczekam na to, co mi tutaj ma urosnąć i stopniowo będę pozwalał się tym roślinom przesuwać w odpowiednie miejsca. Tak sobie, tak sobie wymyśliłem, spróbuję, czy to się uda. Może się uda. Jeśli to zrobię z głową i z cierpliwością, to powinno być dobrze. No więc zróbmy przegląd krótki. Co tu jest? Yy, zacznijmy od prawej strony. Najnowsza roślina moja, z którą jest związana mała zagadka. Co to jest? Ja ją kupiłem pod nazwą i tu jeszcze się dopytywałem kilka razy, czy pan się w sklepie nie pomylił, który twierdził, że to jest Rotala Bossai. Nie bonsai, tylko Bossai. I jakby wziąłem to za pewnik, roślinę posadziłem, ona zaczęła rosnąć, ale ostatnio zacząłem grzebać po necie i nie znalazłem takiej rośliny pod tą nazwą. Więc jeśli ktoś ma coś takiego u siebie, to proszę dajcie znać, co to dokładnie jest, jeśli ktoś ma pewność. Co jest ciekawe z tą rośliną, może to pokażę, tu są takie jej liście, o, zaokrąglone i w takiej formie ją kupiłem. Te sadzonki, które ja kupiłem, dokładnie tak wyglądały. Tu na środku, a nowe pędy mają już listki cienkie, raczej ostro zakończone i tak ona idzie w górę.
Początki miała też trudne z racji tego, że tu było dość, dość mocno zacienione to akwarium, szczególnie z tej strony, bo jakby prawa połowa od środka była, powierzchnia była mocno przykryta i lotosami, i pogostemonem, więc teraz dopiero zaczyna ta roślina odbijać. Ja troszkę przyciąłem tak wyrywkowo i zobaczymy, jak to będzie. Troszkę ją chcę przesunąć w tył akwarium, może frontu zwolnić troszkę i, i poszukam może jakiejś krypty średniego rozmiaru, coś o połowę mniejszego niż tą, którą tutaj mam. Krypta moja, Cryptocoryne wendtii to jest. Świetnie rośnie. Zawsze rosła to w tym akwarium bardzo dobrze. Parę liści zaglonionych jeszcze z mojej mini inwazji sprzed kilku tygodni, ale generalnie, generalnie to jest wszystko w porządku. Micrantherum Monte Carlo ładnie rośnie. Kilka tygodni temu tam chyba był filmik, że miałem lekki, lekkie zatrzymanie wzrostu roślin, ale nawożenie już wyprostowałem. Wszystko idzie w dobrym kierunku, także o tę roślinę się nie martwię. Ona już stworzyła tak gęsty trawnik, że naprawdę można na tym kamienie postawić. I także tu, tu się nic, nic specjalnego nie dzieje. Parwula mi trochę ostatnio cierpi, ale to też jest, to też są te zawar-, za, tak myślę, że to są te zawirowania w nawożeniu sprzed jakiegoś czasu. I tak jak środek jeszcze wygląda przyzwoicie, no to przy szybie jest gorzej. I tam trochę z tyłu też już mi się zaczynają robić łyse placki piachu, no ale mam nadzieję, że to odrośnie. Na pewno nie pomagają temu kiryski. No. Niestety sadzenie roślin trawnikowych przy kiryskach to jest droga przez mękę, ale jak widać może się to udać. <clears throat> Też mam tu hydrokotylę Japan. Też miałem problem ją utrzymać w podłożu z racji tego, że to jest bardzo delikatna roślina z cienkimi łodygami, cienkimi listkami i mi to wszystko wypływało. Kirysy to wykopywały. Plus jeszcze tu można dojrzeć ten nieszczęsny Pogostemon ulvaceus. Co ja mówię, ludzie? Pogostemon helferi, przepraszam. Ostatnia moja sadzonka, którą się tu uchowała. Jeszcze próbuję tam jakoś się, się wybić. Może się utrzyma. Słyszałem, że y, początki ta roślina ma dosyć oporne. Lewa strona. Znowu Micrantherum. Ja może w przyszłości po prostu pozbędę się parwulki i cały ten trawnik obsadzę Micrantherum, ale póki co tak mi się podoba, jak jest.
One już jakby zajęły swoje miejsca i troszeczkę jeszcze Micrantherum próbuje wchodzić na parwulę, ale myślę, że to się da dosyć łatwo ograniczyć i, i jakby rozdzielić te dwa gatunki roślin od siebie. Mm, Staurogyne repens odradza się po mocnej przycince. Ja tą przycinkę wtedy robiłem tak niefortunnie w czasie. To mi się połączyło z różnymi tam zmianami akwarium, z niestabilnością zbiornika, jeśli chodzi o nawozy. I tu na przykład, jak widzicie, teraz pod skalarem ten kawałek tutaj nie był cięty nigdy. Jak on jest wysoki i, i tu po lewej to, co było cięte. Także gdybym tego nie ciął wtedy, to dziś całość byłaby tej wysokości, co, co tamten kawałeczek z tyłu. Pogostemon erectus. No on mi tutaj mocno ucierpiał yy, przez alternaterę. Alternatera mi się tam tak rozrosła z tyłu, że yy, do erectusa yy, nie dochodziło praktycznie światło. A światło, jak wiadomo, przy erectusie to jest yy, podstawa. Jeśli spojrzycie na te łodygi jego teraz, one są całkiem grube. On był teraz ścięty do połowy, podosadzany, bo tych łodyg mi tu zostało może ledwo cztery czy pięć. One są bardzo grube i one były bardziej z przodu. Do nich tego światła dochodziło dużo więcej. I to się no, bardzo mocno, bardzo szybko odbija na, na wyglądzie rośliny. Ja wam to pokażę z boku. Tu mam taką łodygę o, na lewo od rurki, która jest po prostu bardzo marna. Dużo cieńsza, cieńsza niż inne, ale coś z niej odbija i ona może puścić. Może też zgnić w połowie, co mi się zdarzało przy erectusie. Mm, tak wygląda moje akwarium z boku. Jak widzicie, no alternatera dochodziła mi gdzieś tak mniej więcej już dotąd, i aż do tafli wody, więc tutaj w miejscu, gdzie jest erectus, naprawdę tego światła było mało, tego światła bezpośrednio padającego na nie. Mm. Anubiasek mój malutki rośnie, już wcale nie jest taki malutki. Te liście są dużo większe niż to, to jakie deklarują doświadczeni hodowcy, ale wygląda świetnie. Trochę glonu, gdzie niegdzie glonem się tutaj już nie przejmuję w tym akwarium. Myślę, że tą sprawę mam z głowy. No i mech.
Mech trochę teraz zebrał syfu po podmianie wody, chyba przedwczoraj robiłem, ale ogólnie wygląda dobrze. Ja wspominałem wcześniej, że będę się go chciał pozbyć całkowicie, aczkolwiek czy ja wiem, może tę kępę tam zostawię. Nie wygląda to źle. Może już go czas przyciąć, ale na razie siedzę, patrzę. Będę wiedział, co się z tym dzieje później. No i to chyba tyle. Jeszcze jest mikrozorium tam z tyłu. No, rośnie sobie przyzwoicie. Też jest tak luzem wrzucony do kawałku korzenia. Było wcześniej w małym akwarium. I to chyba tyle. Od jakiegoś czasu podaję karbo jeszcze tutaj w tym zbiorniku. Chyba od dwóch tygodni. Głównie z powodu tych moich sinic. Jak widzicie, tutaj ze środka sinice zniknęły całkowicie. Ja tutaj potraktowałem bezpośrednio karbo ze strzykawki. Po bokach. Jeszcze ich trochę zostało. Ale tych już ze strzykawki nie traktuję, tylko po to, żeby zobaczyć, jak codzienne dozowanie karbo wpływa na, na rozwój tych, tych sinic. Hmm. Według mnie się cofają. Trochę tam próbuję czyścić, ale tutaj przy samej szybie, przy tak gęstym trawniku to jest naprawdę uciążliwe. Po prostu nie ma tego jak wyciągnąć. Każda próba wyciągnięcia tego jakąś kartą czy, czy czyścikiem to się kończy rysowaniem szyby, więc jest to dosyć upierdliwe, ale, ale chyba tutaj nie powinno być większych problemów z tym. Poza tym akwarium jest w dobrej kondycji. Rybki się dobrze mają, będę musiał chyba tylko dokupić trochę neonków. Nie muszę znaleźć dosyć duże egzemplarze, żeby, żeby się na nie nie pokusiły moje skalary. Wciąż mam prośbę, jeśli ktoś jest w U K i miałby na zbyciu podobnego skalara, ale samicę, to ja bym chętnie się zamienił. To mam dwa samce, cały czas się piorą, a jakby można było dobrać parę, to może by trochę było spokojniej. Chociaż no one się skubią, ale ja nie widzę, żeby były poobijane. Cały czas i tak pływają razem we dwójkę, blisko siebie, nie, nie uciekają jakby jeden od drugiego. Podobnie zresztą jak moje barwniaki czerwonobrzuche, które rzeczywiście, przyznaję się do błędu, źle określiłem. Mam dwa samce na pewno i też sobie żyją ze sobą całkiem nieźle. Cały czas są razem, czasem jeden drugiego skubnie lekko, ale nic się strasznego nie dzieje. No.
I to, i to było na tyle. Mm, więc zapraszam do, do komentowania. Zawsze liczę na jakąś ciekawą dyskusję. Może się czegoś dowiem, nauczę. I tyle. Także pozdrawiam, do zobaczenia w następnym materiale.